Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Najwięcej na fali. Najwięcej na fali ludziom miłości duchowej dali ci, którzy ze światła na ziemi przybywali i ludzi na poziom duchowo istotny kierowali. Lecz ludzie mało kiedy ich słuchali, ku ciemnościom rozumowo się spychali, brnąc w bagnach coraz głębiej i mocniej. Pana Stworzyciela wysłanników bez słuchania byli i dalej tak jest. Rozum buduje ciągle wątpliwości. Tak samo jak na wysypiskach ludzkość zbiera coraz więcej śmieci. Kto chce słuchać słowa i się obudzić? Na skrzydłach szlachetności i w miłości duchowej dokonać odważnego na poziom duchowo istotny wzlotu. Spotykam codziennie kolejnych ludzi. Duchy się otwierają na chwilę przed obliczem światła miłości i prawdy oraz woli Pana. Łzy obficie płyną po policzkach i inne zachodzą oczywiste zjawiska, lecz ludzie te chwile szybko zapominają i zagrzebują je w popiele swoich rozumowych myśli, tak zwana codzienność, szarość ich rozumu w odcieniach ich słów, czynów i myśli, odcina skutecznie od światła, miłości, prawdy, woli Pana Stworzyciela, od życia duchowego, rzucając ich tym samym objęcia ciemności. Mało chcą podążać na poziom duchowo istotny, a idą ku ciemności. To jednak bez spowodowania zmiany, że pomimo smutku nad ludzkością panującą, mojej postawy w szukaniu tych duchów, które chcą się zanurzyć w świetle miłości, w życiu prawdziwym, w prawdzie, aby się wyzwolić w poznaniu trzech praw Pana Stworzyciela zawartych w Krzyżu Prawdy i siedmiu praw Pana. Wyzwól wpierw siebie, duchu. Stań się silny w miłości duchowej strumieniu. Następnie będziesz wspierał tych, którzy w sobie mają jeszcze drobiny tęsknoty do czystości, prawdy, miłości. Szlachetne duchy, czas otwierać na prawdę serca i duchowe oczy. Przybywajcie, wy poważnie szukający. Brama miłości przyjmie czystych i do czystości dążących. Czeka was droga po mocnych stopniach poznania prawdy się wznoszących. Wy po niej wystarczy, że będziecie świadomie iść. Bez obaw ciemnościami bądźcie. One was bez możliwości odnalezienia są. Na światłej drodze od was odpadną. Jak sami jej bez przywołania będziecie podczas dalszej podróży.
Poważne zajmowanie się prawdą duchowi służy. Mroki się rozświetlają. Mając przed sobą lampę miłości, duchy drogę do domu odnajdą. Słuchajcie ci, którzy słuchać jeszcze chcecie. Prawda w Wielkiej Księdze Objawień i objawieniach woli Bożej Pani Immanuel jest na ziemi. Uchwyćcie się ksiąg z całej swojej siły. Ożyjcie duchowo. Przeżyjcie prawdę w sobie duchu i prawdą na ziemi żyjcie. Następnie radośni i szczęśliwi w pokorze, wysyłający uczucia w słowach na ustach Panu Stworzycielowi, codziennie życiem dziękujcie. Już teraz dziękujcie Panu Stworzycielowi za obecne ziemskie swoje życie. Wykonując wolę Pana Stworzyciela, wiecie, że prawdziwie żyjecie.